Na dawnej sławie bohatera.
Wina trzeba było wzywać, a rycerze to co?
Wierzyciele w końcu się połapali, że nici z obietnic.
Cóż, takie czasy. Dzisiejsi rycerze są bladym cieniem dawnych bohaterów.
Prawdę powiadają, że bestie zesłali bogowie, by napiętnowała upadek obyczajów.
Mówi się, że bestia jest karą Bogu.
Rycerze odwracają się od dawnych obyczajów i z obrońców księstwa zmieniają się w liczykupy.
Wina trzeba było wzywać, a rycerze to coś.
Jak ja ci zaraz...
Niech mówi.
Księżna kupczy tytułami i wynosi do godności grzeszników. Zeszliśmy z drogi cnoty. Straciliśmy łaskę bogów. Wtedy bogowie zesłali na nas dopust.
Nie słuchaj tych bredni, Geralt. Pewnie zasłyszał je u jakiegoś ulicznego wieszcza.
Po prawdzie tych wieszczów wysypało ostatnio jak ulęgałek i wszyscy powtarzają to samo.
To Wiedźmina trzeba było wzywać, a rycerze to coś.
Czy o bestii mówi się coś jeszcze? Poza tym, że jest karą zesłaną przez Bogów?
O, ludzie nie są głupi. Przecież widzą, że bestia zabija tylko w dni świętych patronów.
Wybredna jest. Dziękuję za gościnę, ale na mnie już pora. Pójdę obejrzeć ciało.
Korwobianko jest niedaleko stąd, przy błoniach turniejowych. Jeśli będziesz się trzymał drogi, to na pewno trafisz.
Nie jedziesz ze mną? A, prawda. Wzywają cię jakieś obowiązki.
Nie jakieś tam obowiązki. Jeszcze przed wyjazdem księżna pani uczyniła mi wielki honor i w tym roku wybrała mnie do roli zająca na czas wielkiej gry w ogrodach pałacowych. Gdy zobaczysz mnie w kostiumie, pękniesz ze śmiechu.
Korci mnie, żeby wypytać, o co chodzi. Ale to brzmi jak długa i skomplikowana historia, bez wątpienia zakorzeniona w lokalnej tradycji. Bywajcie. I powodzenia, Miltonie.
Bawcie się, pijcie, śpiewajcie, tylko się nie posrajcie.
O!
Uuu, panie! Ech, normalnie zachęcałbym do skosztowania naszej słynnej zupy rybaka, ale niestety akurat skończyły się raki.
Zawsze można je zastąpić jakąś rybą, choćby okoniem.
Raka zastąpić rybą, błagam. Co dalej? Wino wymienisz na ocet? Eee, sympatyczni z was ludzie, Nordlingowie, ale na kuchni to się w ogóle nie znacie.
Słyszałeś jakieś plotki? O czym mówią rybacy?
Że jakiś Nordling chce zastępować raka okoniem.
Pytam zupełnie poważnie.
Hmm, i do tego bez wyczucia. Ja swoich klientów nie podsłuchuję, a już na pewno nie powtarzam tego, co usłyszałem.
Pokaż, co tam masz na stanie. Dzięki. Bywaj.
Uuu, panie, z taką facjatą to ty masz u panien branie.
Zejdź mi z drogi!
Tutaj wszyscy wino i wino, a ja wolę winiaka.
Odgłosy walki. Muszę się pośpieszyć. Zaraza. Zabójca pewnie nadal jest w pobliżu. Gardło rozerwane ugryzieniem. Rozstaw szczęki jak u człowieka. Tylko kły dużo dłuższe. Złamane żebra, krew z uszu. Solidnie oberwał. Masakry dokonał wampir, ale nie Kimma ani Fleder. To musiała być Bruksa. Jest w piwnicy. Rana od pazurów, pięć palców. Rozstaw jak na drobnej dłoni. Muł rzeczny. Na tym wozie przywieźli ciało. Ślady małych bosych stóp prowadzą do wnętrza piwnicy. Złamał kark, gdy spadał ze schodów.
Czarna krew i księżycowy pył mogą mi uratować życie.